Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Paweł, a to kolejny odcinek Wiedźmin 3 Dziki Gon. Dawno oczywiście odcinka nie było, więc zaczynamy od razu z grubej rury, bo poprzednio skończyliśmy na bitwie o Kaer Morhen.
Ślady wielu stóp. Przeszedł tędy tłum chłopów.
I obecnie z Ciri idziemy zabić Imerita. Jeszcze sobie tylko zerknę, na czym to dokładnie skończyliśmy wszystko. Sobie popatrzę. Po śmierci Vesemira Ciri pała żądzą zemsty na Dzikim Gonie. Od Walacha wiedziała, że Imerit, jeden z dowódców Dzikiego Gonu, pojawił się na Łysej Górze w Velen i zaproszony przez wiedźmy będzie tam bawił przez jedną noc. Nie myśląc wiele, Ciri postanowiła ruszyć na ziemię niczyją i zabić Imerita. Geralt, ten twardy i rozsądny wiedźmin, jak zwykle dał się urobić swojej przyszywanej córce i zgodził się jej towarzyszyć w tej nieodpowiedzialnej eskapadzie. Oboje wymknęli się z Kaer Morhen i pojechali, by zabić Imlerita. No i tak właśnie fabularnie... O, dzień dobry, Terminatorek, witam serdecznie. I tak właśnie fabularnie kontynuuję grę. O, mam już 29 poziom, myślałem, że 28. 29, trzeba tu sobie wszystko odświeżyć. Po raz kolejny. Wiecie, euro się skończyło, więc można już troszeczkę więcej pograć. Mam nadzieję, że filmy będą pojawiać się częściej. Ale mam również nadzieję, że będzie mniej spoilerów na czacie, bo ostatnio było ich sporo. A to taka gra, którą zaspoilować dosyć łatwo. O, tu już mam miejsce, mogę wrzucić następny. Od dostępnych punktów już mam 5. I tak właśnie myślę, czy Czy nie kupić tutaj kolejnych. Zadaje zwiększone obrażenia proporcjonalnie do zużytej wytrzymałości. Ignoruje obronę przeciwnika i zwiększa szanse na trafienie krytyczne o 10%. Punkty adrenaliny dodatkowo zwiększają całkowite obrażenia o 33%. No dobra, kupimy to. I mamy kolejne. Zmniejsza odporność na obrażenia u przeciwnika. Zmniejsza odporność na obrażenia u przeciwnika o 5%? To dziwne. Powoduje u przeciwnika efekt krwawienia, który zabiera 25 punktów. No dobra. Kupimy. Potem trzeba to będzie sobie wszystko poukładać. I umieścimy to o, sobie tutaj. I jeszcze tu dodamy jakiś czerwony mutagen, którego oczywiście jeszcze nie mam. Dobra, to później to dodamy. Ok. Kontynuujemy quest. Tu mam jakieś ślady chłopów, którzy ruszyli w tamtą stronę. Ale kurczę, do tego świata się świetnie wraca.
Awalach mówił, że słabością Imlerita jest próżność.
Próżność?
Stara się wywrzeć wrażenie na przeciwniku. Ten drugi, Karantir, jest za to skryty i pragmatyczny. Zresztą nie dziwota. Był uczniem Awalacha.
No proszę. Czyli na każdego jest jakiś sposób, tak myślę. Terminatorek potwierdzam. Splinter Cell Blacklist jest zajebistą grą. Bawiłem się przy niej świetnie, skończyłem całą, naprawdę polecam.
Strzelać?
Nie, Białowłosy służył kiedyś paniom.
Kiedy to?
Dobra. Aha, już chcieli do nas strzelać.
Niech podejdą.
Ale...
Przyszli na święto, nie godzi się odmawiać im gościny.
Nie przyszliśmy świętować. Chcemy dostać się na szczyt góry.
Nie przejdziecie przez bramę. Ale tam dalej są ogniska, dosiądźcie się, jadła i napitku nie zabraknie. Być może w tym roku panie zejdą do nas i będziecie mogli je zobaczyć.
No dobra, chyba dosiądziemy się do ogniska. Myślę, że to będzie odpowiednie. Dobra.
Dziękujemy za zaproszenie. Chętnie się przysiądziemy, prawda?
Mów za siebie.
Chodźcie za mną.
Kurczę, troszkę żałuję, że ta gra się kończy. Nie wiem, ile jest do końca, ale czuję, że już niedaleko. Dobra, wypytajmy o wszystko. Z jakiej okazji to święto? Musimy już iść. Wypytajmy.
Powiedziałeś, że nie przejdziemy przez bramę.
Co roku na górę wchodzą młodzieńcy i dziewczęta, ale nigdy więcej niż troje.
Niech zgadnę. Młodzieńcy i dziewczęta nie wracają.
Wracają szczęśliwi. Rzadko które zostaje potem w Velen. Ruszają szukać lepszego życia w świecie.
No, chyba robią im tam krzywdę.
Mówiłeś, że panie schodzą do was ze szczytu góry.
Jeśli są łaskawe. Mój ojciec opowiadał, że przechadzały się od ogniska do ogniska, słuchając próśb i skarg. Wtedy co roku czekamy, aż znów przyjdą.
Czyli zdarzało się to dawno temu.
Nie ma co liczyć na szczęśliwy traf.
Tak, spróbujmy dostać się na szczyt góry. A z jakiej okazji świętujecie?
A co wam do tego?
Nie ma się co gniewać. Białowłosy służył paniom, tak jak i my im służymy. Przez cały rok ślemy im dary, a tej nocy one obdarzą nas swym błogosławieństwem.
Spotkałam jeden z waszych darów dla wiedźm. Był zasmarkany, wystraszony i na oko ośmioletni.
Spokojnie.
Kurde. Tu trzeba ich o wszystko wypytać.
Po co paniom wasze dzieci?
My nie wiemy i nigdy nie pytamy.
Nie wiecie? Ja wam powiem.
Powiedzcie lepiej, co ma zrobić chłop z napotkaną na trakcie sierotą, kiedy jego własne dziecka płaczą z głodu. Nie jesteście stąd, więc nie sądźcie nas wedle obcych praw.
Powiedziałeś, że panie wam błogosławią.
Ale to będzie ciekawy quest.
A tak toczą się nasze losy. Najpierw lato trudów w pełnym słońcu, potem deszczowa jesień, a po niej zima umierania. Czekamy tedy na wiosnę, kiedy wszystko co martwe odradza się, a z krwi i potu dąb rodzi nam żołędzie. Czasem kilka, czasem garść.
I co robicie z tymi żołędziami?
Starszyzna Velen zbiera się i radzimy. Jedni chcą je zmielić i pola obsiać, żeby był urodzaj, drudzy mądrej kobiecie zanieść, żeby ulepiła piguły na suchoty.
Garść zaklętych żołędzi starcza dla całego Velen.
Nigdy nie starcza.
No tak. Dobra, zmieńmy temat.
Dosyć już o tym, mamy inne pytania.
Chyba już nie mamy. Jeszcze, po co panie schodzą do was? To mnie jeszcze raz muszę przesłuchać.
Mówiłeś, że panie schodzą do was ze szczytu góry.
Jeśli są łaskawe. Mój ojciec opowiadał, że przechadzały się od ogniska do ogniska, słuchając próśb i skarg. Wtedy co roku czekamy, aż znów przyjdą.
Czyli zdarzało się to dawno temu.
Nie ma co liczyć na szczęśliwy traf.
Tak, spróbujmy dostać się na szczyt góry. Na nas już czas.
Dobra.
Śpieszno wam zobaczyć, panie? Rozumiem.
Aż płoniemy z niecierpliwości. Chodź, Geralt, musimy zdążyć przed brzaskiem.
Idźcie do namiotu i stańcie przed Teklą. To ona decyduje, kto jest godny stanąć przed paniami.
Dobra, porozmawiaj z Teklą i uzyskaj pozwolenie na wejście na szczyt góry. Dobra, to idziemy do Tekli.
Nigdy nie wiadomo, co za stworzenie pod powłoką ludzką.
Tu mamy jakiegoś kowala. Może będzie chciał zagrać gwinta.
No.
O, nie będzie chciał. Dobra, bywaj.
Bywaj.
Myślałem.
Dąb obrodzi, zobaczycie.
Dobra.
Były piękne i straszne, jak uszykowane wojsko.
No Terminatorek, teraz sprawdziłem twój wpis. Prototype aż 9 na 10. No tutaj bym się nie zgodził. A Infamous 2 na pewno w moich oczach lepszy jest od Prototype'a. Więc raczej bym te oceny zamienił. A Splinter Cell Blacklist, no dałbym 9. Spokojnie.
Dobra, ruszamy dalej.
Popatrz, dziecko.
To Bożątko. Znam je. Ma na imię Janek.
O, Janek jest. Stary znajomy.
A niech mnie, wróciłeś. I widzę, że znalazłeś swoją dziewuchę. Jestem Janek. Poznaliśmy się już dosyć <laughs> jednostronnie, bo biegłaś przede mną, a ja... No to długa historia.
Na mnie mówią Ciri. Miło cię poznać.
Co u ciebie?
Wszyscy zdrowi, dziękuję. Co was tu sprowadza?
A co ty tutaj robisz? Gdy widzieliśmy cię ostatnio, miałeś na pieńku z wiedźmami.
One na swój sposób akceptują moją obecność i chcą mnie na swoim święcie. Dostałem zaproszenie nie do odrzucenia, jak co roku. Pokręcę się tutaj, a gdy słońce wstanie, wrócę do siebie. A wy?
Zmierzamy na szczyt góry. Możesz nam jakoś pomóc?
Chciałbym wam to odradzić, ale pewnie próżny trud. Dziewucha jest tak samo uparta jak ty, prawda?
Jeszcze bardziej.
No właśnie. Droga na szczyt zaczyna się tam, za bramą. A klucz do bramy ma tylko stara Tekla. Nie dostaniecie go, więc lepiej zawrócić.
Jesteśmy tutaj, bo szukamy elfa o imieniu Imleris. Ciri uważa, że jest gościem wiedźm.
Taki wielki w pełnej zbroi? Idziecie w dobrym kierunku. Rzeczywiście jest na szczycie góry.
No to mamy pierwszą wskazówkę.
Widziałeś go?
Tak, po raz pierwszy na moczarach. Woda zamarzała pod kopytami jego konia, a wczoraj drugi raz widziałem, jak zmierzał tą drogą. Dlaczego go szukacie?
Zabił mojego przyjaciela.
Na twoim miejscu nie szukałbym zemsty. Nawet wiedźmy czują przed nim respekt.
Dlaczego uważasz, że nie dostaniemy klucza?
O rany, gorzej niż z dziećmi. Na szczyt góry wpuszczają najwyżej 3 osoby. Tylko pięknych młodzieńców lub gładkie dziewuchy. Dostają klucz, mogą otworzyć bramę i pójść na spotkanie z wiedźmami.
Mnie niczego nie brakuje.
Ale on jest stary i brzydki. Jaki z niego pożytek?
Potrafię znaleźć zaginiony głos.
Więc idź i poszukaj głosu rozsądku. Powie ci, żebyś zawrócił, bo z wiedźmami nie ma żartów.
Musimy dotrzeć na szczyt.
W takim razie przekonajcie Teklę. Jest ślepa, ale nie da się jej oszukać.
Nie będziemy próbowali wykrętów.
Ona siedzi tam, w namiocie. Powodzenia. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
No dobra. W sumie Janek jest fajny.
Słońce zaszło, słowik umilkł, światło już się mroczy. Czas pożegnać się i zasnąć, zmrużcie, zmrużcie oczy.
No proszę. Jeszcze śpiewa znane polskie piosenki. A może raczej przyśpiewki. Nie wiem teraz, czy dobrze idę.
Jeszcze nie gotowe. Trzeba zaczekać.
Chyba źle idę. Gdzie jest ta Tekla?
Tego roku nie przyjdzie.
Wow, tu, ale kolejka.
Jeśli panie mają strawę, to czemu nie dają nam jej częściej?
O, chyba dobrze idę. Troszeczkę zleciał mi mikrofon. Już jest ok. No, co tu mamy? Proszek alchemików. No dobra, sprawdźmy cóż w namiocie.
Rozpogadzaj się.
Kto to? Podejdź tu, dziewczyno, no dalej. Tak, jaka ona jest?
Wąskie biodra, błyszczące oczy. Charakterniczka.
Miałaś kiedyś mężczyznę? Nieważne, już wiem. Wybieram cię, dziewczyno. Tej nocy ujrzysz panie.
Aha, no to dobra.